Dzień dobry, albo dobry wieczór. Witajcie na kanale gram kropka p l, ja jestem Daniel, a wy oglądacie gtramtv News, na które was bardzo serdecznie zapraszam. Intro. W ostatnim odcinku zastanawialiśmy się, co się dzieje z Dying Light dwa. No i niecały tydzień temu przedstawiciele polskiego studia zapowiedzieli krótką prezentację, którą mieliśmy otrzymać w środę. Okazało się, że obietnica została dotrzymana, zaś na oficjalnym kanale gry Dying Light udostępniono trwający niecałe trzy minuty materiał. Jak jednak dowiedzieliśmy się jeszcze trzy dni temu, w aktualizacji od deweloperów zabrakło informacji o dacie premiery. Nadal nie znamy ani przybliżonego terminu, ani okienka wydawniczego. Co więc dostaliśmy? Zapewnienie, że Dying Light dwa zadebiutuje w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku oraz prośbę o dalsze wsparcie i cierpliwość. Na koniec pokazano kilka nowych ujęć z rozgrywki. Choć część graczy na pewno będzie zawiedziona powyższym nagraniem, tak, e, wszyscy wiemy, że twórcy nie mają łatwego życia już od dawna. Gdy zaś dodamy do tego pandemię zmuszającą do pracy zdalnej, sytuacja naprawdę nie prezentuje się przyjaźnie. Pozostaje jedynie trzymać kciuki, aby wszystko poszło zgodnie z planem deweloperów i cierpliwie czekać. Przypomnę jeszcze tylko, że kontynuacja Dying Light ma zadebiutować na P C-tach oraz konsolach nowej generacji PlayStation pięć, Xboxie Series X i S. Jeszcze bodajże wczoraj do sieci wyciekła gra Necromunda Hired Gun, czyli pierwszoosobowa strzelanka osadzona w kultowym uniwersum Warhammer czterdzieści tysięcy. Przedstawiciele firmy Focus Home Interactive postanowili chyba odpowiedzieć na te przecieki. W sieci pojawił się bowiem oficjalny zwiastun produkcji oraz data premiery. Tym samym dowiedzieliśmy się, że wspomniana strzelanka zadebiutuje na rynku już pierwszego czerwca bieżącego roku, równocześnie na komputerach osobistych PlayStation cztery i Xbox One oraz nowej generacji, czyli PlayStation pięć, Xbox Series X i S. Produkcja otrzymała już swoją kartę na platformie Steam, gdzie możemy ją zakupić w przedsprzedaży w promocyjnej cenie sto dziesięć i czterdzieści dziewięć złotych. Po premierze cena zostanie podniesiona o niecałe dwadzieścia złotych. Necromunda Hired Gun zaoferuje polską wersję językową z napisami. Gra ma zapoznać nas z historią najemnika do wynajęcia, który razem ze swoim cybernetycznie zmodyfikowanym czworonogiem będzie podejmować się różnorakich zleceń, w dużej mierze sprowadzających się do eliminacji celów. Zgodnie z przekazanymi wcześniej informacjami na pokazie Square Enix Presents zapowiedziano nową odsłonę serii Life is Strange, czyli Life is Strange True Colors. Co jest bardzo dobrą informacją, to to, że jest to pełna wersja gry bez podziału na epizody. Zadebiutuje ona na komputerach osobistych oraz konsolach PlayStation cztery, PlayStation pięć i wszystkich Xboxach dziesiątego września tego roku. Za tytuł odpowiedzialne jest studio Deck Nine, twórcy Life is Strange Before the Storm. Potwierdziły się również plotki dotyczące głównej bohaterki, które kilka dni temu pojawiły się na forum Reset Era. W True Colors wcielimy się w Alex Chen, która potrafi odczytywać, absorbować, a także manipulować silnymi emocjami innych ludzi. Twórcy podkreślają, że nadchodząca odsłona serii opowie zupełnie nową historię, co oznacza, że nie musimy znać wydarzeń z poprzednich części. Kiedy to brat bohaterki Gabe ginie w rzekomym wypadku, Alex musi użyć swojej niestabilnej mocy, aby odkryć prawdę i ujawnić mroczne sekrety małego miasteczka.
Rzućcie okiem na zwiastun i dajcie znać, czy zamierzacie sprawdzić nadchodzącą odsłonę Life is Strange, czy też nie. Czy podoba Wam się rozwiązanie w postaci jednej gry, czy może wolicie też epizody? Koniecznie dajcie znać w komentarzach. Pod koniec lutego Sony zapowiedziało kolejną generację swoich gogli wirtualnej rzeczywistości, które będą przeznaczone dla PlayStation pięć. Poinformowano wówczas między innymi, że PlayStation V R dwa otrzyma zupełnie nowe kontrolery. Dziś japońska firma postanowiła zaprezentować graczom wspomniany sprzęt, a także ujawnić kilka szczegółów na temat kontrolerów, które będą współpracować z nowymi goglami V R od Sony. Kontrolery PlayStation V R dwa są wbudowane w szkielet o kulistym kształcie, dzięki czemu gracze będą mogli trzymać je w sposób naturalny i swobodny. Całość jest dobrze wyważona i przystosowana do różnych rozmiarów dłoni, tak twierdzi Sony. Zgodnie z wcześniejszymi zapowiedziami w kontrolerach PlayStation V R dwa pojawią się funkcje, w które został wyposażony DualSense. Okazuje się, że Sony zdecydowało się także na implementację kilku innych nowości. Na co więc możemy liczyć? Już mówię. Adaptacyjne triggery, spusty będą stawiać opór tak jak w przypadku kontrolera DualSense. Haptyczne wibracje, czyli kolejna nowinka znana z DualSense, precyzyjne wibracje, które znacząco zwiększają imersję i w lepszy sposób oddają to, co dzieje się na ekranie, a także detekcja dotyku palców, co oznacza, że kontrolery PlayStation V R dwa wykryją dotyk kciuka oraz palca wskazującego bez konieczności wciskania przycisków, dzięki czemu gesty w trakcie gry będą wykonywane w bardziej naturalny sposób. A także śledzenie ruchu, czyli gogle PlayStation V R dwa będą znać dokładną pozycję nowych kontrolerów. W galerii załączonej do tej wiadomości znajdziemy zdjęcia przedstawiające kontrolery PlayStation V R dwa. Dodam też, że Sony nadal nie zaprezentowało samych gogli, a zgodnie z ostatnimi doniesieniami na premierę sprzętu będziemy musieli zaczekać do co najmniej przyszłego roku. Teraz coś dla fanów Disco Elysium. Do sieci trafił nowy zwiastun rozszerzonej wersji R P G studia ZA U M, który ujawnił, że wspomniana produkcja zadebiutuje na komputerach osobistych oraz konsolach PlayStation cztery i PlayStation pięć już trzydziestego marca bieżącego roku. Materiał wideo przypomina też o ulepszeniach, które wprowadzi The Final Cut. Zgodnie z wcześniejszymi zapowiedziami, podczas rozgrywki trafimy na nowe misje powiązane ze światopoglądem politycznym. Nie zabraknie też nowych postaci. Sterowanie na konsolach zostanie dostosowane do kontrolerów, a posiadacze PlayStation pięć będą mogli zapoznać się z grą w rozdzielczości cztery K i sześćdziesięciu klatkach na sekundę. Warto też wspomnieć, że dzięki Disco Elysium The Final Cut gra otrzyma pełny dubbing. Studio jakiś czas temu ujawniło, że nad nowym udźwiękowieniem pracowało trzech reżyserów głosowych, którzy wraz z kilkudziesięcioma aktorami dokładali wszelkich starań, aby nagrać wszystkie kwestie, które pojawiają się w grze. Na koniec dodam jeszcze, że użytkownicy komputerów osobistych, którzy kupili oryginalną wersję Disco Elysium, otrzymają dostęp do nowych elementów za sprawą aktualizacji. I tym akcentem kończę dzisiejszy dosyć krótki odcinek Gram T V News. Mam nadzieję, że mimo wszystko film Wam się podobał. I teraz jak mantrę muszę powtarzać do znudzenia, pamiętajcie o subskrypcji tego kanału, o zalajkowaniu tego filmu, żeby wspomóc algorytmy YouTube'a, który tak nas nie lubi. I widzimy się w kolejnym materiale. I jeszcze raz dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Życzę Wam miłego weekendu, trzymajcie się i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!